Babcia i dziadek to osoby, na które od dziecka można liczyć. To właśnie oni starają się nas rozpieszczać i uczyć. Nawet gdy coś przeskrawiamy, babcia i dziadek uważają, że jesteśmy idealni.
W dniu waszego święta my, uczniowie Szkoły Podstawowej nr 1 w Świeradowie-Zdroju, pragniemy złożyć wam najserdeczniejsze życzenia.
Kochana babciu, w dniu waszego święta sięgam po wspomnienia. Dziękuję wam za troskę i za wszystkie zmartwienia, za uśmiech wasz codzienny i bajki opowiadane, za każdą chwilę z wami i najlepsze śniadanie. Za wszystko, co dobre, kochane babcie, z serca wam dziękuję, a za to, co złe, przepraszam i życzenia wam podaruję, abyście w zdrowiu nam żyły przez długie, długie lata i nigdy nie zaznały goryczy tego świata.
Dziadkowie moi kochani, w dniu waszego święta życzę wam, żeby emerytura polnymi kwiatami była usłana, jak impreza noworoczna udana. Żeby gwiazdka szczęścia nad wami świeciła i radość gościła. Żeby zdrowie na krok was nie opuszczało i bez leków żyć się dało. Żeby dobry humor się was czepiał, wisielczy nastrój daleko i szybko uciekał. Tanecznym krokiem kroczcie bez bólu kości, niech płonie żarem ogień waszej miłości. I nigdy nie zapominajcie, że macie wnuki najukochańsze.
Kochana babciu, w tym wyjątkowym dniu
Kochany dziadku, dziękujemy za to, że jesteście.
Dziękujemy za to, że byliście.
Dziękujemy za to, że będziecie.